Ech, idę do mojej ulubionej kawiarni. Ha? Kto tak krzyczy? Co się dzieje? Gdzie jest kawiarnia? Hej, wszystko w porządku? Co się stało?
Burza zniszczyła moją kawiarenkę.
Och, to okropne! A co powiesz na zbudowanie nowej?
Ale nie wiedziałabym, od czego zacząć.
Brzmi jak misja w sam raz dla Sama Kartonowego Architekta! Genialnego mistrza rzemiosła! Będziesz miała swoje nowe miejsce! Suzy! O, Suzy, to nagły wypadek! Musimy zbudować kawiarnię dla mojej nowej przyjaciółki!
Nie ma sprawy.
O, dzięki!
To co, zaczynamy? To będzie idealny front.
I mam już śliczną elewację. Spójrz, Sue!
No, pokaż, co tam masz. Wow, świetna robota.
Wiedziałem, że ci się spodoba!
Teraz musimy zawinąć krawędzie. Dzięki temu okna będą wyglądać schludnie. Patrz na ten kolor. Sami, twoja przyjaciółka będzie zachwycona.
Sue, gdzie jest twój sprzęt ochronny? To niebezpieczne! Aaa! Czy tylko mi się wydaje, czy te cegły pojawiły się znikąd?
Sami, proszę, bądź ostrożny. Nie chcemy żadnych wypadków. To bardzo ważne. No dobra, zróbmy większe okno z uroczym akcentem. Sami, wszystko ok tam na dole? Potrzebujesz pomocy?
Sytuacja pod kontrolą. Przejdźmy do malowania wnętrza. Wow! Znowu to?
Przed malowaniem musimy zamontować framugi. Biały bardzo się wyróżnia na tle różu, prawda?
Wow, ktoś to ma świetny gust! <laughs>
I nie zapominajmy o drzwiach z uroczą różową gałką. Kontrast kolorów zawsze wygląda dobrze. Sam? Teraz dach.
Przyjąłem, mam ekipę! Powoli, spokojnie, już prawie u celu. Aha, powoli. Suzy, chyba o czymś zapomniałaś.
Ups, dzięki, zawsze mogę na ciebie liczyć. Złóżmy te śliczne różowe ściany. Jedna po drugiej. Przyjemna praca. Wow, to już wygląda jak prawdziwy budynek.
Jasna sprawa. I mamy to! Potrzebujemy też trochę detali na zewnątrz. Ładna żółta markiza. Idealnie!
Ach, c'est magnifique! Wszystko jest dokładnie tak jak w moim projekcie. Super! Ach, ale jestem wysoki.
Rośliny rozświetlą balkon. Och, jakie śliczne! Cóż, zewnętrzną część mamy gotową. Teraz wnętrza sami to twoje poletko.
Ach, wspaniale! Zamieńmy tę przestrzeń w dzieło sztuki. Podążajcie za mną. <laughs> Tu moglibyśmy mieć jacuzzi. Może z ogromnym telewizorem w tym miejscu? Tak!
Hello? To ma być kawiarnia dla lalki, pamiętasz?
Ach, no tak, pamiętam, ale lubię sobie pofantazjować.
Nikt ci nie broni.
Hej, moja czapka! Ach, moja biedna czapka! Zasługuje na odrobinę szacunku. Zapłacisz za to, Su.
<laughs> Spokojnie, Picasso, tylko sobie odpoczywa.
O, to się nada na drzwi do szafki.
Dziękuję.
Do usług, partnerze.
Dodajmy to odrobinę magii. Wow, niesamowite! Podwajamy urok. Presto doppio. Och, uwielbiam magię. I mamy blat kuchenny. Wystarczy to dobrze ustawić. Mniejszy idzie tutaj, a tu dam ten element i powstanie piękna podkowa. Co myślisz sam?
Wow, ale nadal brakuje pazura.
A to? Taki trochę retro klimat, prawda? Ładnie pasuje tu w rogu. Brawo!
Powinno wyglądać oryginalnie, jak arcydzieło. Przebłysk artystycznego geniuszu.
Muszę przyznać, że jesteś świetnym rzemieślnikiem sam.
Chwila, czy to nie miała być kawiarnia?
Owszem, a czemu pytasz?
Cóż, potrzebujemy dekoracyjnej tacy na różne smakołyki.
Oczywiście, że też zapomniałam. Proszę bardzo. Gotowa na pyszne przekąski. Mamy też złoty ekspozytor. Wow!
Wytwornie! Czego jeszcze brakuje?
Co powiesz na ekspres do kawy?
No jasne!
Nasz ekspres musi być błyszczący, lśniący i złoty, aby pasował do motywu.
Su, sprawdź mój nowy kapelusz. Co myślisz?
Och, daj spokój.
Hej!
Przyjaciele, wiecie co to jest? Wkrótce się dowiecie.
Odsuń się, Su! Nie chcę, żebyś nagle zniknęła. <clears throat> Dibidi, tabada, bum! O, nieźle.
Mag jako partner w tego typu projektach czyni życie o wiele prostszym.
Ten kapelusz jest hitem tygodnia. Au, znowu to samo?
No dobra, czas zaparzyć trochę płynnej dobroci.
Przepraszam, Sue, moja magiczna moc się wyczerpała. Nie mogę niczego wyczarować.
Spokojnie, Sam zajmę się tym. Trzeba zrobić miejsce, gdzie klienci będą mogli wygodnie usiąść ze swoimi napojami i deserami. I może powinniśmy dodać trochę koralików wokół stołu. Urocze, co nie?
Ale stół musi mieć nogi!
Bez nerwów, nie zapomniałam.
Wow, moja magia znów działa! Hurra!
Cóż, to chyba przychodzi i odchodzi. Teraz pora na krzesła.
Krzesła już się robi! A, mamy wszystko, czego potrzeba tutaj! Okej, więc to idzie tu, a potem... Nie, czekaj. Może to powinno być tak. Tak myślę. Krzesło gotowe, a przynajmniej taką mam nadzieję. Proszę bardzo, Sue.
O, jakie fajne krzesełko! Dzięki! Pozwól mi tylko dodać kilka detali. To miejsce będzie naszym cichym zakątkiem do czytania i odpoczynku. Każda kawiarnia potrzebuje takiego kącika. I wreszcie odrobina natury.
Wow, Sue, to miejsce wygląda niesamowicie! Zbliża się wielkie otwarcie, o tak!
Jeszcze nie sam. Lalka też potrzebuje miejsca do życia. Pokój właścicielki powinien być na piętrze. Ten filar podtrzyma podłogę na górze. I oczywiście potrzebujemy też schodów.
Schody? Tak, robi się, Sue! Do dzieła! O rety! Do diaska to nie była część planu! Au.
Dzięki za poręcz, ale potrzebujemy fioletowego. Lśniący fiolet, jeszcze lepiej.
To zapowiedź kolorowych, lśniących schodków. <laughs> Myślę z wyprzedzeniem, Sue. Spróbuj mnie pobić. Och, jestem taki dumny z siebie! <laughs>
<laughs> Też jestem z ciebie dumna, Sami. Nie zapomnijmy o błyszczącym koraliku na górze. To wydaje się odpowiednie miejsce. Więc co dalej, Sam?
Teraz czas na łazienkę, gdzie lalka zrelaksuje się po ciężkim dniu pracy.
Świetny pomysł. Ja zrobię wannę i prysznic, a ty zasłonę prysznicową, okej?
Oto Mona Lisa zasłon prysznicowych.
Imponujące.
Dziękuję, wiem!
I jaki ładny kolor. Super! Ale najpierw zamontujmy wannę. Ta brokatowa różowa wanna będzie najważniejszym elementem łazienki. To będzie jak kąpiel w gwiezdnym pyle. Jeszcze kilka części i gotowe.
Ustawię ją tutaj.
Sue, mam dopasowaną toaletę. Sprawdziłem ją i działa.
Naprawdę?
Tak jest.
Mam nadzieję, że lalka lubi mieszankę niebieskiego i różu. Potrzebujemy również umywalki w pasujących kolorach. Oto szklana przegroda. Och, jaka piękna! I oczywiście nasza różowa zasłona prysznicowa. Nie możemy też zapomnieć o chodniczku. Po pracowitym dniu pełnym pieczenia ciast i parzenia kawy, lalka będzie mogła się zrelaksować. Zrobię jej wygodny fotel, idealny do wtulenia się z dobrą książką.
I miękkie, puszyste siedzisko. Zaraz wracam.
Wow, to takie miłe z twojej strony, Sam. Lalka na pewno to doceni.
Połóż to siedzisko na tamtym fotelu. Sprawdźmy, czy do siebie pasują.
Proszę bardzo.
O, wygląda tak wygodnie. Usnąłbym w nim.
Zgadzam się. Dodajmy jeszcze poduszkę. Wtedy fotel będzie taki jak trzeba. I jeszcze coś. Cierpliwości. Ozdobna wstążka. Poziom uroku 100 na 100. <laughs> Co o tym myślisz, Sam? Sami?
Ach, Sue, sam chciałbym taki mieć.
Przepraszam, ale to dla naszej lalki.
<laughs> Ukradnę go, gdy będzie spała.
O, no tak. Dobry sen wymaga komfortowego łóżka.
Fajnie.
Nie czas na relaks, kolego. Potrzebujemy kilka poduszek na łóżko.
Sue, zobacz, co tu mam.
Świetnie!
Proszę bardzo.
To znaczy, dziękuję, Sam. Bardzo się dziś przydałeś.
No pewnie.
I ostatni szlif. Voila! Okej, czas na najwyższe piętro. Strych!
Podłoga wygląda ładnie, ale wciąż jest pusta. Co tu będzie?
To osobisty pokój do czytania dla lalki. Wygląda przytulnie, prawda? I cała domokawiarnia również.
Masz rację, tutaj jest wspaniale.
Wszystko dzięki tobie.
Hi, ty też dałaś radę.
<laughs> 5 gwiazdek dla tej przytulnej kawiarni z pysznościami! Uwielbiam jej jasne i ładne wnętrze.
Czy to twoja recenzja?
O tak, musisz spróbować pączków, Sue. Są rewelacyjne. Pycha!
Naprawdę? Ale gdzie one się podziały?
No cóż, bardzo dobrze je ukryłem w moim brzuchu. Poczekaj, przyniosę więcej! Na razie, kochani!
Och, sami. Przyjaciele, trzymajcie się. Pa, pa!